Witajcie, drodzy przyjaciele, porozmawiajmy o problemach BMW serii 7 E65. BMW serii 7 E65 produkowano od 2001 do 2008 roku. BMW 7 E65 wzbudziło wiele kontrowersji ze względu na radykalną zmianę wyglądu i problemy z eDrive, więc kupujący rzucili się na zakup poprzednika, BMW 7 E38. Jednak BMW 7 E65 pobiło rekordy sprzedaży, stając się najlepiej sprzedającą się serią 7 w historii, szczególnie po liftingu z 2005 roku. Zawieszenie jest aluminiowe, aby zachować wagę i zwiększyć jakość jazdy. Amortyzatory wykorzystują adaptacyjne tłumienie, które dostosowuje zawieszenie w zależności od warunków drogowych i stylu jazdy. Opcjonalnie można zamówić samonastawne amortyzatory powietrza z tyłu samochodu, aby jeszcze bardziej zwiększyć komfort jazdy. Projekt wnętrza jest równie rozczarowujący, co projekt zewnętrzny. Projektanci poświęcili klasyczny design BMW na rzecz bardziej tradycyjnego wyglądu i teraz wnętrze wygląda jak meble. BMW 7 E65 było większe od swojego rywala w tamtym czasie, Mercedes-Benz S, Audi A8, więc przestronność samochodu była na godnym pozazdroszczenia poziomie, a jeśli ktoś nie był zadowolony, można było również zamówić rozszerzoną wersję, Li. Niektóre z najczęstszych usterek i problemów z kodami BMW 7 E65, problemy z przegrzewaniem się w modelach 730D. Model 730D ma również awarię turbosprężarki i plastikowe skrzydła w kanale dolotowym, które mogą powodować zapadnięcie się lub poważne uszkodzenie ważnych części silnika, słabe wykończenie felg, które po pewnym czasie może się łuszczyć, głośny dźwięk wiatru przepływającego przez świetlik, często wyskakujące przyciski na konsoli środkowej. Najczęstsze błędy dotyczące elektroniki to problemy z systemem eDrive, typowe problemy z systemem GPS. Sporadyczny komunikat o błędzie pompy paliwa, wszystko jest w porządku, częste awarie układu hydraulicznego służącego do otwierania i zamykania bagażnika w pierwszych modelach BMW 7 alternator nie działa prawidłowo lub działa nieprawidłowo, daje zbyt niskie napięcie. Dźwięk Logic 7 z powodu zbyt mocnego wzmacniacza może uszkodzić membranę głośnika, typowe problemy z elektrycznymi szybami i kluczykami do szyb. Jeśli zdecydujesz się na BMW serii 7 E65, sprawdź silnik. Pierwsze modele były zbyt głośne, a niektóre modele zachowywały ciszę podczas zmiany biegów, co zostało skorygowane przez aktualizację oprogramowania, elektrykę. Było wiele problemów z działaniem systemu nawigacji. Fabryka zamieszczała aktualizację kilka razy. Koła. Większość właścicieli decydowała się na duże 19-calowe koła, które nadawały temu BMW muskularny wygląd. Ale przy zmianie cena opon jest zbyt wysoka. Zapłon. Problemy z zapłonem występowały w pierwszej serii. Drzwi. W pierwszej serii kluczyk z pilotem miał mały zasięg, co zostało później skorygowane przez użycie drugiej częstotliwości. Akumulator ładuje się, gdy kluczyk jest w zamku.
BMW 7 to niesamowicie mocny samochód, z którym tylko BMW 730 i zmaga się z wagą pojazdu, ale z dużym powodzeniem. Inne modele po prostu połykają asfalt. Niezawodność i wyrafinowanie silnika są na wysokim poziomie, a długotrwała jazda nie wymaga wysiłku kierowcy. To BMW zostało zaprojektowane do jazdy i czerpania przyjemności. Mimo to komfort nie będzie taki, jakiego niektórzy się spodziewali ze względu na twarde zawieszenie i sportowe ambicje tej limuzyny. Podobało nam się BMW 730d, najbardziej oszczędne, mocne i ciche. Ale nawet ono ma system eDrive, a także nietypowy układ, który będzie wymagał czasu na dostosowanie się przyszłych właścicieli.